Cześć, witajcie, jestem Arkunder, a to jest kolejny już odcinek serii Grom z Margonem. Dzisiaj się przejdziemy na Magradit i dobijemy 120 poziom. Trzeba korzystać jeszcze z tego szybszego expa, bo już jutro się kończy, już jutro będzie exp 0%, będzie zwykły exp. No już niestety tak szybko nie będzie leciało i kolorowo. No jakby to powiedzieć, teraz ta sprawa wygląda bardzo kolorowo, ponieważ za obejście Magraditu, jeżeli obejdziemy bardzo go dokładnie, mamy gdzieś około pół paska. Jest to naprawdę dużo, więc można szybko bardzo dobić ten poziom. Dlatego my sobie zaraz, ja dzisiaj już 18 startowałem, no i już mam, jak widzicie, 119 wbity. Startowałem, to była 16, jeszcze na tropku byłem, jeszcze łowcą dobiłem 96. Może dobiłem 97, może na ten, jeszcze czaszkę mogę męczyć, a przy okazji jeszcze grabka spróbuję. No zresztą to już jest takie mało ważne. Natomiast teraz no zobaczymy, jak to wygląda ta sprawa z tym Magraditem. Mam nadzieję, że będzie wolne, bo chciałabym wam pokazać mniej więcej, oprowadzić was po tym, bo oczywiście palkiem nagrywałem odcinek, ale to był taki chyba historia Lisema i Arkundera, takie tam pierdoły były kiedyś tam dawno, dawno temu. No nie, nie, trzeba zawsze kiedy jak chcę nagrać filmik, musi być wbity. Ruski Magradit, no nie. I to tak jeszcze doszczętnie, wszystko normalnie, wszystko. 24, no chyba, że ten giermek Warlatyna expi, możliwe. No go to mogę pojechać w sumie. No, tutaj, a 102 tu expi. No, dużo wybił, dużo zdziałał, no ale dość wątpię, żeby to on tylko był, no bo to trochę dziwnie wygląda, że on wszystko wybił i nagle na tym padł. No może taki proszę tutaj daje radę na tych grupach. Ja nie wiem. A tym level możliwości łowcy jeszcze tak dobrze nie znam, bo on dopiero 96. No ja bym na Magradicie sobie trójeczki nie ubił na tym poziomie, coś mi się wydaje. Na wyspie są takie cieńsze skorpiony, mamy 119, tylko takie nawojki. Później na wulkanie są 123, żelazowe nazywają się. Też dochodzą takie elitki magów, no są bardzo, bardzo silne. Tak od ognia potrafią ładnego cyka przywalić. Z nimi jest najgorzej, aczkolwiek reszta to idzie tam takie cienkie bolki. No nie no, jest tutaj Magradit, więc myślę, że o, oprowadzę was po nim, więc spoko. Tu jest taki wulkan, w środku można fajnie poekspić. Natomiast tam jeszcze są dookoła ifryty, czyli takie jakby duchy ognia. Jest Marid, są dwa Maridy, z których może Heros paść. Jedno więcej warte, jedno mniej warte, to już zależy od farta. Ogólnie zależy od farta, żeby takie Heros elitki. No ale to już ja do tego nie wnikam.
Trzeba dobić ten 120 poziom i no, spróbuję sobie na moloszkach, bo ja tam molochy bardzo jestem na nie już chętny, napalony, ponieważ molochy no, są fajne, ponieważ molochy dają... Na molochach można fajnie sobie kasę zarobić, no i oprócz tego można fajnie kasę zarobić, to jeszcze oprócz kasy można sobie jeszcze fajnie poekspić. No więc ja bym tam chciał już sobie tam zacząć ekspić. No jeszcze tam nie ma aż tak dużo ludzi, na przykład w porównaniu do Magraditu czy do Mumii, więc tam można fajnie poekspić. Liczę na to, że wulkan będzie zrespiony, bo wulkan jest najciekawszą tutaj mapką z tych wszystkich na Magradicie. Bo na wulkanie jest najwięcej potworów, najwięcej expa. Bo za obejście samego wulkanu mam gdzieś 30% na tym szybszym expie oczywiście, bo na wolniejszym to gdzieś 15, nie? Jak na dwa podzielę to 30. No zresztą no, postaram się na tym film, najwyżej zrobię pauzę i potem pokażę tylko speed upa, bo już mam jednego drugiego filmika do wrzucenia, więc nie mam za bardzo teraz czasu, żeby tak się bawić takimi długimi filmikami. Więc obejdę tylko wulkan raz, a później wam pokażę tylko jeszcze, jak dobijam level już końcówkę samą. Z Feniksów takie tam iskry warte 30 tysięcy, nie ma innego rodzaju, są tylko 30k warte. Takie naszyjniki na 117 zwyklaki warte po 37 tysięcy. No oczywiście 26 za nie bierze, bo przed chwilą sprzedawałem takie 4 za 104 tysiące wyszły. No więc ogólnie no exp jest dosyć prosty, ja tu już na 113 zaczynałem expić, bo już na 113 to nawet nieźle szło, a teraz to już tu naprawdę fajnie auto mogę poekspić, aczkolwiek wszystkiego jeszcze nie jestem w stanie ubić, ponieważ są, jak już mówiłem, te grupki z tymi magami, elitkami. Na przykład ta grupka, no tutaj nie mam szans ubić dwóch elitków magów i jeden zwykły. To ja bym padł jak szmata na takiej grupce, więc to nawet nie ma co próbować. To jak na 120 ubiję, to będzie dobrze, a może nawet później, jak będę miał już lepszy EQ. No ale sami widzicie, że to jest naprawdę dobry exp, to można 3 levele dziennie wbijać na no-life'eniu, oczywiście na zwykłym expie, ponieważ taki jeden, no nie będę ników wspominał, bo on już ma bana niestety, to potrafi tu wbijać 3 levele dziennie. No to było no life, tak samo na mumiach expił, ale on miał legi, więc nie ma problemu z ludźmi. No a takim na tych ekspowiskach głównym problemem są ludzie. No tam samo ekspowisko jest dosyć lightowe do ogarnięcia. Jak zresztą większość ekspowisk. Jest mało ekspowisk, które ciężko ogarnąć. Na mniejszych levelach, na przykład koboldy są ciężkie do ogarnięcia. Nie wiem, co jeszcze jest takie ciężkie. No raczej mało jest takich ekspowisk, które ciężko ogarnąć w słabym eku. Ekspowiska są tak przystosowane, że są dla słabych ludzi też do ogarnięcia i nie trzeba tutaj jakiegoś mieć wyśmienitego eku. Pewnie samymi unikatami też bym tu dawał radę, tylko oczywiście byłoby gorzej. No to jest chyba jedna z silniejszych grupek, które ubijam. Tam ta, co tam właśnie widzieliście. Tu jest wyjście z góry ognia, czyli no z tej mapki jakby zewnętrznej, tego wulkanu.
Natomiast ja wam pokażę tylko samo wnętrze wulkanu. Na zewnątrz są, tak jak już mówiłem, ifryty, trochę feniksów, no i te dwa maridy. A ja wam pokażę, zainteresuje was we wnętrzem wulkanu, ponieważ jest to najciekawsza część tej mapy. Najwięcej expa, no i co najważniejsze, no jest to chyba największa tutaj, no może nie największa, nie największy teren, ale no jednak tu się najlepiej expie po prostu, no nie będę ukrywał, że tu najlepiej leci. Najwięcej jest grupek, mamy tu chyba raz, dwa, trzy, cztery, mamy 5 pięter, w tym, że na piąte piętro jeszcze nie jestem w stanie wejść, jak już mówiłem, bo tam jest taka grupka, która nie ubije, więc ja dochodzę do czwartej grupy. Ach, no, trzeba po Boga skoczyć do depo, mam w depo Boga. A to mi się powolutku kończą te gwiazdki, ale później trzeba na szybkości. No i jeszcze mam depo jedno, to jeszcze mam depo drugie tyle szybkości, bo jeszcze mam stropka, robiłem questa, żeby właśnie takie miksturki dać na tego Atacka, no i sobie w depo czekałem już na niego. To jest drugie piętro, no chyba jedno z takich moich bardziej ulubionych tego wulkanu, bo to jest jednak, to jest chyba jedno z większych tych pięter. Najpierw polecam wam iść na lewo tej mapy, no i później sobie idziemy w dół. O, patrzcie, exp mnie doliczyło, teraz mi doliczy expa. No i po prostu tak się przejść, bo tu nie ma przejścia, trzeba potem wracać niestety. My do tego kratera dochodzimy, na końcu jesteśmy już bardzo blisko kratera tego całego, ale jak już mówiłem, do tego ostatecznego końca już ciężko mi jest naprawdę dojść, ponieważ no już jest, no po prostu ciężko jest, no nie ma co ukrywać. Później to już jest ciężko, tam tą ostatnią grupkę, bo tam jest taki wojek i dwóch tych 102.6 elitków. No i jak mi to dwóch takich magów ledwo co ubijam w grypy, a co dopiero jak miałam jeszcze wojka ubijać dodatkowo, bo tu jakiś krytyk musiał, to już mogę do miasta lecieć, a do miasta nie lubię lecieć, kiedy jest magradit wolny, bo trzeba korzystać. No ogólnie co tutaj, jak wam powiedzieć, no ostatnio no to takie trochę ciągle ekspienie na tym tantku, głównie tantku, bo tam na palku to mało dosyć ekspię. A tropku też się nie śpieszę, bo tropkiem to już mam 91, mogę sobie w grypy na czasce postać. No solo jednak jeszcze nie ubiję, bo to jednak jest tylko 7 leveli przewagi. No natomiast no, sobie powolutku 9-4 dobija, później sobie będę stała na czasce, a później to już na końcowo 101 wbiję. No ale to na razie 94, 5 wystarczy. No jesteśmy obeszli lewą stronę, a teraz idziemy tą drogą główną, którą dojdziemy, przepraszam, do sali drugiej, na której też jest fajnie z expem. Bo tam czwarta sala jest dosyć malutka, ale najsilniejsza.
No myślę, że na tych potkach mi spokojnie starczy dobić level. Zobaczycie, jak będę dobijał level, jak będę już ten końcowa część filmiku, czyli jak dobijam 120. No to, bo to jest taki ważny level, bo to kolejna dwudziestka za sobą, kolejna dziesiątka za sobą, kolejna już połowa expienia do 140 za sobą. O, to najważniejsze w tym przypadku teraz. Achievement, że połowa za sobą, ta gorsza połowa, bo teraz będzie mniej ludzi, coraz mniej ludzi. No a na 100 do 120 mumie, piraty, bo teraz to magradit, no magradit jest bardziej ogarnięty pod względem ludzi, ale to jeszcze nie jest to, co ja lubię. No ja najbardziej będę, myślę, molochy miłował, bo tam już jest 15 MWD wzbogacony, ponieważ tam jest bardzo fajny exp. Na razie to ja na pewno, póki mi się potki nie skończą, na pewno nie zejdę z Magraditu. Czy to może jeszcze raz jedną portową potków przyjdę, nawet jak dobiję level, no po prostu chciałbym pokorzystać z tego expa jak najwięcej, póki jest wolny. A później się dopiero na molochy spróbować na 121 albo nie wiem na którym. W każdym razie, gdybym na Miłkach miał stać, to bym dzisiaj już zaczął stać, ale Miłki tam stoi Lord Vincent, więc ciężko. Ciężko tam, bez samemu to w ogóle nie ma szans, a w grypy to też trzeba mieć dobrego kolegę, żeby dać radę. No sami widzicie, że exp jest naprawdę bardzo zadowalający. Zadowalający. Zadowalający to jest na zwykłym expie. A teraz to jest bardzo szybki exp. Spokojnie, jak już mówię, za połowę można, za całą obejście można dostać pół expa. No, oczywiście licząc ifryty i tą wyspę całą, tą wyspę całą, plus ifryty, plus no jeszcze to piąte piętro też, bo na tym piątym piętrze jednak jest dosyć sporo tych grupek. O, znowu mamy, widzicie, małulde nowe iskry. I znowu 30 tysięcy do sakwy dochodzi. Może być ten naszyjnik Dionis wam pokażę ten naszyjnik, jak wygląda. Fajnie by było, bo to będę wam pokazać loty z tych feniksów, bo z nich tylko coś lota. Bo ze skorpionów nie lata nic, natomiast z ifrytów latają te unikaty, no z Marida unikaty latają, natomiast z ifrytów jakieś tam pojedyncze zwyklaki, śmieci. Takie głównienka małe. Natomiast no, tak to z tych feniksów można się dorobić z tymi małdenowymi iskrami. No już to jest ostatnia, czwarta część tej mojej mapy, jak już mówiłem. Ostatnie feniksy są teraz do ubicia, więc albo będzie, albo nie, zobaczymy. Ja myślę, że nie będzie. O, akurat mamy wisior płomiennych kamyków, no i to jest ten naszyjnik, który z nich lota. Pomyliłem się chyba z wartością, czy dobrze powiedziałem. Nie pamiętam już, co ja mówiłem, ile wartości mają te wisiory. No ale tu nie za 26 bierze chyba. No nie, to jest najważniejsze, bo to zawsze zaniża. Tak, na tym polega handel.
No i to jest to czwarte piętro. No i tam ciężko będzie mi wejść. Boję się próbować, bo po prostu nie chcę paść, nie chcę lecieć z gona, bo chcę dobić level jeszcze bez deda. A później może spróbuję, no jak mi się będą potki kończyły, to mogę spróbować tam wejść, ale to myślę będzie ciężko. No i myślę, że na tym skończymy. Podejrzewam, że skończę dobić level na ifrytach, więc przy okazji wam pokażę tą drugą część tej ekspowiska. No bo pewnie sobie teraz sobie poczekam na respa, a później... O kurde, teraz mogę jeszcze paść. Jest. No, ja kocham tanka z tymi krytykami. To są potężne hity normalnie. Tam też tak coś ratuje życie, takie krytyki, że to naprawdę szok. No nie wiem, czy tam i tak potem są takie grupki silniejsze, że ciężko ubić, bo tam jest trzech chyba tych elitków grypy. A te ostatnie pięć, więc to nawet nie ma sensu próbować. Dobra, no to ja się z wami na razie pożegnam i widzimy się przy wybijaniu levela. Narka.
Dekadę z ekipą pod nogami mamy kręplo. Nie jesteśmy cool, więc się głupia dziwko pierdol. Blood on the dance floor, resztą tempo skacze. Rządzą nami zagrania, których sam nie wytłumaczę. Lecimy z tematem, chodź opowiem ci o tym. Nasza matka i krew, nasza matka i krew. Słońce jest nisko jak my, wiatr chłodzi nasze skronie. Gdyby świat nie był okrągły, to byłby jego
Cześć, witajcie po dosyć, znaczy do średniej przerwie. No niestety zapomniałem nagrywać, jak wbijałem level. Jak widzicie, wbijam już niedawno 120. No i teraz wam pokażę te ifryty, ponieważ obiecałem, że pokażę wam tą zewnętrzną stronę wulkanu. Oto muszę dotrzymać obietnicy i wam pokażę. A więc ja wam od tej strony wyjdziemy na tą jakby taką skalistą, na tą jakby taką skałę na morzu. Zaraz zresztą zobaczycie, jak to wygląda. Tu się respi jeden marit, a tu drugi marit. Zaraz zobaczycie ogólnie, jak to wygląda. Tu są feniksy i ifryty, tylko na dole są jeszcze te skorpiony, no ale to tylko tutaj są. No patrzcie, piszę z wy, a te debile muszą mi spamić. No i... Aj, szkoda gadać. No Jezu, piszę z wy i dalej mi spamią, to jest już chore. Ja nie mogę spokojnie filmiku nagrać, bo muszą mi ten spamić na Skype'ie. Aj, cholera, ich trafi. A jakbym jeszcze te monety, albo naszyjnik chociaż. O, naszyjnik jest. O, znowu naszyjnik, wow. Szpanuję. Teraz znowu naszyjnik. Jezu. Ej, weź, jakaś magia. O, te monety. No to nawet lepiej.
Nie no, spoko jest Magradit, to teraz będę mógł na WW próbować. Spokojnie, myślę, że WW będę już nieźle ogarniał. Coś tutaj powybijał na zewnątrz. Obejdę sobie jeszcze tyle, co mi potków starczy. Jak mi się potki skończą, to po prostu idę już, stopam się do miasta i nie wiem, se po prostu pójdę tego na molochy albo na WW spróbować, zobaczę. WW jest fajne, bo jest tanie dosyć, bo tam tylko kosztuje 50 tysięcy TP. O, zaś naszyjnik, to można fajnie na naszyjnikach zarobić kasę, bo tutaj tych naszyjów lota widzicie, że to o teraz jest bardzo trudne. Trzech ifrytów, no. Na 117, znaczy nie, na 116 padają na tej grupce. Jest, dałem radę, dobra. No było ostro. No, myślę, że na tym momencie nasz filmik zostanie zakończony i widzimy się w następnym parcie Strzałka.